No, cięż, trudny sezon na pewno, tak? Yy, dużo zmian w zespole, ale ambicja, dużo, dużo ciężkiej pracy i, i to jest dobry klub, to są mądrzy ludzie. No, sukces, wicemistrzostwo Polski. No, chciałbym, żeby było mistrzostwo, no, ale nie udało się. W przyszłym roku nadrobimy na sto procent. Zawsze rozpoczynamy yy, sezon od kilku lat yy, w giganta, gigantami siatkówki. Dla mnie to jest ogromny zaszczyt, że P G E Skra Bełchatów jest, na, jest moim partnerem i pragnę, aby tak było jak najdłużej, a, a jak tylko będę mógł i dożyję, no to do końca na, mo-, moich dni. No cóż, yy, graliśmy, no, no, jest, y, turniej jest charytatywny, więc jest cel, cel nadrzędny i, i dzięki takim właśnie, y, ludziom jak, y, chłopcy o wielkim sercu, siatkarze, prezes Konrad Piechocki, który nigdy nie odmawia pomocy, mogliśmy pomóc chorym dzieciom. dwudziestego trzeciego kwietnia finał Mistrzostw Polski, a w tym dniu się okazało, że Gracjanek był w Szczecinie operowany. To o czym świadczy, tak? To jak rządzenie losu, akurat ta data, udało się. Dostałem maila od rodziców, że, że będzie, będzie zdrowy i najważniejsze, że będzie żył, to, bo to wszystko różnie się mogło dla jego dziecka skończyć, ale dołożyliśmy swoją niemałą cegiełkę i róbmy tak dalej i pomagajmy dzieciakom. Mam nadzieję, że nikt nam w tym nie będzie przeszkadzał. Tak, możemy już oficjalnie ogłosić, przez najbliższe dwa lata będziemy grali w Wieluniu. Jest to miejsce nie tylko y, znane z tego, że tam się urodził Mariusz Wlazły, tam są ogromne y, tradycje siatkarskie. Bardzo sympatyczny, bardzo sprzyjający siatkówce, w ogóle prosportowy bu-, pan burmistrz, bardzo życzliwy i y, my też po to to robimy, aby wspierać siatkówkę. Nie tylko y, gramy charytatywnie, ale także wspieramy i y, pomagamy środowiskom siatkarskim, gdzie, gdzie kiedyś była nawet na najwyższym y, poziomie siatkówka, a teraz jej brakuje. My jesteśmy po to, żeby tym ludziom przypominać, pokazywać gwiazdy, tak? I no i pomagać tam też dzieciom. Ta gra Pamapol i, i to nawet dobrze, bo nam kiedyś y, byłem na meczu w Wieluniu i y, Skra wygrała trzy dwa w tiebreaku z, y, ze Skrą Bełchatów. Y, Pamapol, przepraszam, wygrał. Nie, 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 Skra wygrała z Pamapolem, tak, przepraszam. To już emocje, <laughs> już bardzo późno. Także to był dobry zespół. Szkoda, że tak się skończyło, że już go nie ma, ale być może się tak zdarzy, że, że dzięki nam, dzięki naszemu wsparciu, tak jak było to w Szczecinie, zaczęliśmy grać w Szczecinie, się okazało, że Espadon zawitał plus lidze. Tego życzymy także środowisku w Wieluniu.